Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie poradnik do Cassiopei na midzie. Co do run, jak to na casterach, w sumie wszyscy mają takie same, no ale um, na markach, czyli czerwonych, gramy Magic Peny, na Sealach, czyli żółtych, gramy H P per level, um, na Glyphach gramy A P per level albo, albo Magic Resisty. Ja teraz gram H P per level, jeśli ktoś by się zastanawiał. A P per level, no, dobra. Um, I Quinty gramy A P flaty, a masterki gramy dwadzieścia jeden zero zero dziewięć. Taki typowy caster. W każdym innym casterze się gra identycznie, tutaj nie ma co się bardziej rozpowiadać. Um, tyle, okej. Zobaczymy, jak tam, jak tam drużyna wygląda. A Jinx plus LeBlanc jest na bocie. Gość powiedział, że potrafi tym grać na bocie, także zobaczymy. Zobaczymy. A Jarvan na topie, to jest to, co, to, co wam mówiłem, że wydaje mi się, że wróci do gry Jarvan właśnie na topie, także zobaczymy, jak mu się będzie tam grało. To jestem tego ciekawy strasznie. I Lee Sin w dżungli. Także ciekawe, ciekawe. I u nich się to prezentuje następująco. Caitlyn z Leonem jest na bocie, Irelia jest na topie z teleportem, Jarvan jest z Ignite'em, ok. Pantheon i Nidalee. Okej, całkiem, całkiem ciekawe teamy. Wydaje mi się, że o, oni mają trochę przewagę, tak szczerze powiem, ale no zobaczymy. Nie ma co po team compach oceniać. Przypominam, że aktualnie jest Gold jeden i teraz są gry o, o platynę już, także pierwsza gra przegrana niestety. Poprzedni poradnik Warwickiem. Ale, ale no trzeba wbić tą platynę, kurde. Dobra, co do skilli. Pasywnie, po użyciu skilla, następny skill będzie kosztował dziesięć procent mniej many. Fajna rzecz. Dzięki temu się nie tak ciężko jest się, hmm, tak nieładnie powiem, wysrać z many, bo brakuje mi zamiennika. Także to jest takie okej. A Q rzucacie w miejsce po, po, lek-, po małym delayu. Um, wybucha i jeśli kogoś zaatakuje, znaczy jeśli ktoś będzie w tym stał, no to dostanie obrażenia i Cassiopeia nam się przyspieszy. Na ile? Na trzy sekundy. Całkiem fajne. Przyjemne. No i trzeba oczywiście trafiać. A W jest to pole, takie kółeczko, które się rozszerza z czasem i każdy, kto przez to przejdzie, będzie miał trutkę na sobie, plus też to spowalnia. Tak to działa. I E tu działa. To jest, to jest, to jest, to jest to, co Cassiopeia wszyscy lubią. Jeśli... Znaczy jest to normalny skill shot, znaczy skill shot. Normalny skill, który um, strzelacie pazur w gościa i jeśli ten gościu jest um, otruty, to, mm, to macie wtedy wasze E co pół sekundy. Także um, trzeba na pewno ogarniać to, żeby przeciwnik był cały czas otruty. No bo jeśli będzie nieotruty, użyjecie, użyjecie swojego E, no to przez pięć sekund nie macie głównego skilla, który zadajecie obrażenia. To jest nasze Q. Troszkę tam pobijamy. Jak widzicie, troszkę się przyspieszam, także to jest fajna rzecz. O, niestety nie wziąłem. A z maną jakoś ciężko nie jest wyrobić. Tam się jeszcze Athena będzie kupował na pierwszy. To już taki, co to buildu taki typowy jak na castera. Dwa Dorany, Athene, Deathcap. O, co tam się stało? Do czego? No i chyba niestety umierasz. Ja to nic nie mogę zrobić. Chyba że botlane zejdzie, ale się na to nie zapowiada. No niestety, Caitlyn z Redem. Nie wiem, co ten Lee Sin sobie myślał, idąc na jego blue. Co? Stary, ja, co ja na pierwszym poziomie miałem zrobić? Nie rozumiem. Kidding me, to chyba ty, ty kidding me, ziomuś. Chyba niepoważnie jakieś. No no i na bocie przynajmniej coś tam zagrali, ale no nie wiem, co ten Lee Sin sobie wyobrażał. Co ja, Cassiopeia, na pierwszym poziomie miałem zrobić? No nie wiem, przyjść i zatańczyć im, czy co? Nie rozumiem. Dodamy sobie skill do każdego. Dobra, nieważne. Nie piszemy. Nie ma co się irytować. Kurczę, idziesz sobie na reda, idziesz na blue. Gdzie mu będziesz wchodził na jego blue? Po jaką cholerę? Co za taktyka? Skąd ty to wziąłeś? No, tego nie zdążę. A kto tam jest w dżungli? Panteon. Muszę mieć warda tutaj. O, dobra. Myślałem właśnie, że... Ej, halo, halo. Czerwon, czy ty widzisz? I teraz z tego, co tak sobie popatrzyłem, a jak tam na prosi grają, to jedni maksują Q, drudzy maksują E. I ja z tego co pamiętam, ja już kupę czasu nie grałem Cassiopeia, ale jakoś nie wiem, nie wiem dlaczego, ale zgaduję, że wiem, dlaczego ludzie chcą poradnik do Cassiopei. Oczywiście ze względu na ostatnią dramę i Cassiopeię pana Nitro, ale no niestety ja gram nią legalnie <laughs> i, i nie mam aż takiego aż takiego ogarniętego E, no to będę maksował Q, ale myślę, że a, może dodam trzy albo cztery punkty w Q i później będę maksował E. Nie będę maksował Q do dziewiątego poziomu, znaczy no, do, na dziewiątym poziomie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Do piątej, do piątego poziomu na pewno dam Q, czyli trzy poziomy w Q, a później będę dodawał E. Tak myślę, że tak, tak to zrobimy chyba. <clears throat> O, nie trafiłem. Ona również. A trzydzieści trzy dwadzieścia. Uuu, to nas jeszcze sporo C S-ów gubi. No sporo, sporo. Opa.
I'm listening.
Co to za śmieszki? Potem Q to jest taki pewny, pewne obrażenia są, a jeśli nie, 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 nie dolatujecie z E w ogóle, tak jak ja teraz, jeszcze ani jednego E nie użyłem na niej, no to a myślę, że nie ma to większego sensu. No Nidalka to jest ta postać, która chce grać totalnie defensywnie na linii, więc wątpię, żeby ona w ogóle jakąś, jakąkolwiek walkę podejmowała, bo tak samo na szóstym, aha, bo nie powiedziałem nic o ulti. Um, jeśli znacie się na mitologii i wiecie, kim była Meduza, to dokładnie na tej samej zasadzie działa ulti Cassiopei, czyli a Meduza zamieniała ludzi w kamień, no i to samo robi Cassiopeia.
Don't be coy.
Przed siebie, jak zresztą widzicie tutaj, wrzuca a, a, um, zaklęcie. Jeśli ktoś się pat-, jeśli ktoś stoi oczami zwrócony w jej, w jej stronę, no to zamienia go w kamień. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. Także, no, jeśli Nidalee na kocie będzie chciała we mnie tylko wlecieć, no to ja od razu boom, ulti na twarz jej i, no i to tyle było z twojego kota, koleżko. I później tylko daję jej truciznę i bum, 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 E.
You're no.
I raczej rip. Także wątpię, żeby Nidalee tutaj w ogóle chciała agresywnie na mnie grać. A, no myślę, że raczej nie za dobrze się jej to skończy.
Don't
Hmm. Zagrałem sobie healem. Z healem. Można grać też z Ignite'em, ale jakoś tak nie czuję się pewnie z tym Ignite'em. A tak to będzie można, będzie można lepiej kite'ować, bo ten um, bo ten movement speed po użyciu jest całkiem przyjemniacki.
I'm listening.
Boom. Boom. Dobra, cofamy. Up, co tam się dzieje? O, LeBlanc uciekła, okej, dobrze. sześćdziesiąt do trzydziestu, mam dwa razy więcej C S. No nieźle, nieźle. Ogólnie Cassiopeia jest całkiem silna na linii, szczerze, szczerze powiem. A weźmiemy sobie pyk. Weźmiemy sobie buta, weźmiemy Potiona i Wardzika, okej. Um, tylko się spodziewam, że zaraz będzie miał Panteon szósty poziom. A ich blue właśnie teraz leci, okej. Okay. Nadal się nie, nie mogę zrozumieć, dlaczego Lee Sin poszedł na jego blue, skoro przecież Panteon zaczynał na blue. Więc co on chciał zrobić? Chyba że on go chciał na wilkach złapać, tylko że...
You're no fun.
Tylko że... No jeśli on chciał na pięćset H P lecieć do tego, no to... Nie wiem, co ten gość daje, ale... Daje nieźle.
Mm, no bo chciał go złapać na wilkach, tylko że Lee Sin... No wiem, że Lee Sin ma drugi silny poziom, czyli... Jako drugi poziom ma silny, ale no Pantheon też nie ma najgorszego, więc... On tam ma bloka na sto procent, więc... No kurczę, aż, aż tak to nie daje po twarzy tym Lee Sinem. Aż takiej przewagi to nie ma. Żeby się aż tak pewnie czuć, żeby mu wbijać na wilki tylko z redem. Nie wiem, troszkę się przeliczył jak na mój gust wtedy.
To me.
No, wystarczy dwa Q, aczkolwiek... Hmm. Dwa Q i ściągam wave'a, ale...
Don't be.
Jakbym miał ten następny poziom, nie wiem, czy bym czasem na jedno Q nie ściągnął. A, nie trafiłem. A nie wiem, czy jest Pantheon, także nie chcę tutaj gdzieś pod turret wchodzić za mocno. Jakaś dzida poleci? Ale nie we mnie. Tego Pantheona się obawiam, bo on ma ulti na sto procent. Będzie chciał skakać do mnie. No. Także laning phase tutaj nie jest zbytnio ciekawy. No niestety Nidalka taki champion, a, który no niekoniecznie musi jakoś wygrać linię. Ona w teamfightach i tak powinna robić więcej ode mnie, tak powiem. Teoretycznie, czysto teoretycznie. Tu zaraz jakaś dzida poleci chyba. No jednak nie. Dobra, ładnie zabili. Dostała poisona. Tutaj jest taka ten... W tooltipie macie pokazane, a że macie movement speeda, wtedy jesteście pewni, że trafiliście z waszego Q, czy nie. Nie musicie widzieć tej osoby w ogóle. Tutaj by się przydał ward. No ale nic nie poradzisz z tym, bo nie mam go. Jakaś dzida poleci? Nie. Okej. Blue by mi się przydało. Zaraz powinno być. Szybko spuszuję. Teraz Lee Sin będzie mi chciał dać blue. A chciałem... Do czegoś innego chciałem robić poradnik, ale no zauważyłem, że Lee Sin jest w tym, w dżungli. Czekaj, do czego ja to chciałem? Aha, do Akali chciałem robić poradnik, ale no jak jest Akali na midzie, no to ona nie potrzebuje blue, Lee Sin nie potrzebuje blue, no to trochę to bez sensu. No nie powinno się takiego czegoś robić, że assassin w dżungli, assassin, znaczy no coś, co nie korzysta z blue buffa i na midzie też. To jest, no niemądre po prostu.
I'm listening.
Także, no prze, przełożymy ten poradnik do Akali. Ale, ale będzie.
No mercy. An ally has been slain.
Mhm.
Feel my
Ops. To też właśnie trochę, trochę lipa jest z tym, że można agro łatwo złapać turetu, no bo ta trutka pod turetem.
Tell me.
Dobra, a tutaj odzonuję. Nie weźmie tych minionów. A, tylko że Panteon może być tutaj, ha. No nie, to jest Leona. To było do przewidzenia.
You're no fun.
A, tego Panteona się od topa spodziewam, więc postawię sobie tutaj warda. A, nie, jednak jest tam. Może jakoś ogra ładnie podbił tego Panteona. Chyba jakoś ogra, co? Ja wierzę. Wystarczy wierzyć w swoich zawodników.
Killing spree.
Widzicie? Wystarczy wierzyć. I tak, tak się dzieje, no po prostu, to wiara.
Has been slain.
O to właśnie chodzi.
Enemy has been slain.
A, nawet nie było blisko.
Don't make me beg.
Ładnie napiszemy, W P Jarvan. Dobrze zagrał, trzeba przyznać. Takie rzeczy trzeba doceniać. Ta Nidalka mogłaby coś zagrać w końcu, kurczę, bo do jedenaście minut, zero zero zero. C S owszem fajny, no bo sto C S-ów w jedenastej minucie, no to to jest bardzo przyjemny wynik. Ale no, tak nudno troszkę.
Destroyed a turret.
O, na jedno kół nawet nie ściągam. Hmm.
As you wish.
Aczkolwiek jak będę miał tego Atina, to nie będę ściągał już. No nic, wezmę sobie szybko ten. A right, no czemu nie?
No one
Także tak wygląda ten pazurek co pół sekundy. Całkiem fajna rzecz. A spuszuję szybko tego mida. Czy ta Nidalka chce tu iść? Nie, nie chce iść.
You found the beauty.
Okej, trochę obiłem. O, o, już myślałem, że doleci, ale nie, nie, nie.
Don't
Tutaj Panteon. Okej. I tutaj patrzcie sobie zawsze tutaj. Jeśli tak dajecie na ślepo, a to Q, no to właśnie w taki sposób możecie sobie to sprawdzić.
I
Nie wiem dlaczego.
Rampage.
Aha, za wcześnie dałem E. No i to jest właśnie ten błąd. Jeśli się za wcześnie da E, jeśli ktoś nie ma tej trutki, no to przez pięć sekund nic nie D P S-ujecie. Także to jest, to jest ten minus tej Cassiopeii, że trzeba ją naprawdę, naprawdę ogarniać, bo a dajcie albo za jakoś za wcześnie to E, albo boom. I teraz Leona sobie stoi, D P S-ik. A, a ładnie.
Enemy has been slain.
Okej, jakoś to wyszło.
Enemy
Tam Caitlyn sobie padła. Ulti mi przewaliło, także nie chciałem za bardzo tam wjeżdżać do przodu. Chciałem na kozaku.
killing
Jakoś to wyszło, dwie asysty, spoko. Mogło być troszkę lepiej, tak mi się wydaje. O, u, ładna dzina.
has destroyed a turret.
Szkoda, że tej Nidalki tam nie złapałem z tego, z, z ulti, to było lepsze o wiele. A Panteon może mi zaraz skoczyć na głowę, więc będę się zbierał stąd. O, no. <clears throat> Panteon has ult, no dokładnie, dlatego też się cofam. A Tin od razu bierzemy, weźmiemy sobie budki.
Don't be Boy.
Jeszcze Potiona poczekam. U, Jinx tam odważnie. Tylko nie wiem, co ona tam robiła. W jakim celu? Co ona tam zwiedzała? Blue buffa czy co?
Your team has destroyed a turret.
Okej, Pantheon bez ulti. A Smok za osiemnaście czterdzieści osiem. Dragon co sześć minut, pamiętajcie zawsze. Jarvan Hydrą. Mhm. A, jak tym, jakbym ten kół trafił, to to bym się przyspieszył, by ją złapał. Może bym nawet sflashował, aczkolwiek nie była warta flasha. Warto by była flash, jak miała blue, ale nie ma, bo wziął go Lee Sin, ten jej blue. Nie jest na razie żadnych blue'ów nie ma na mapie. Oprócz, oprócz Lee Sina oczywiście. O, teraz na jedno kół padają. No to przyjemnie już. Ale to trzeba mieć Atina. A, nie wiem, czy ona ma tego flasha. Tak się zastanawiam nad tym teraz. To też ciekawy itemek można złożyć sobie na tym, na, na Cassio, że składacie sobie Will of the Ancients i troszkę się leczycie za pomocą waszych umiejętności. To jest fajna sprawa. Nie jestem pewny, czy to będzie jakieś takie świetne. Zaraz to sprawdzę. A jednak już nie zabijam. Za mało A P. O, witam. Leona, troszkę jestem ślepy. Nie zauważyłem tego na mapie. A tak to jest. Ja się za bardzo niekiedy zagaduję. Ale dlaczego ją kopnąłeś? Ten kopniak nie był najlepszym wyborem, jak na moje myślenie, no ale może sobie myślę jakoś inaczej.
Your team has destroyed a turret.
Hop.
You're not far.
Boom raz, boom dwa. Spoko wyszło, tylko to ulti było takie średnie trochę, aczkolwiek może być. Tylko Pantheon mi tam sflashował to ulti. Troszkę lepiej mogłem to zagrać, ale jest okej. Nie wyszło najgorzej, dwóch zabiliśmy, tylko musiałem flasha spalić, a niekoniecznie chciałem tego. <clears throat> sto czterdzieści dwa, dziewięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt C S-ów wygrywam, mam dwa fragi, dwie asysty, spoko. Jestem na pewno do przodu.
Has destroyed.
Więc, więc jestem w miarę zadowolony. A na Roda będę już miał pieniążki, Pantheon zaraz mi może skoczyć na głowę, więc bym się tutaj ewakuował. Niechętniej. Bum, dobra. Jak tam na midzie, co te chłopaki robią?
Rampage.
No, coś tam dobrego robią. Mam heala. Jeśli będę się chciała duelować, to może bym podjął w sumie. Potiona sobie odpalę. Mm, no tam cię nie sprawdzę, kolego. No kurczę, no i co teraz zrobimy?
Don't beg.
A, nie sięgnęło.
Mm, dostała.
Destroyed a turret.
A, nie dostała. Mm, o! Oj, spłoń! Znaczy nie spłoń. A, chyba nie padnie, co? Nie, niestety. A, ograła mnie, no cóż. Tu powinno być. Albo tam. Też chyba bez asysty będzie, nawet jeśli ją zabije. Fleszku musiał. Musiałby zrobić. Chyba że Jarvan ulti? No, nie miał. No cóż, ograła mnie. Szacuneczek się należy. Te listy tak trochę dziwnie kopie.
An ally has been slain.
Co? O, E Q zepsuł Jarvan. No te trzy fragi tak naprawdę za darmo teraz jest naszej głupoty, także no nie, niekoniecznie to było najlepsze. A weźmiemy sobie to. Z każdym użyciem skilla będę miał przyspieszenie, także um, nie tak, że Q będzie mi dawało movement speeda, to jeszcze to będzie mi dawało movement speeda.
You found
Całkiem, całkiem fajna synergia. Ale LeBlanc z D F G, wow. pięć zero, okej. Czyli jednak nie kłamał w Champions Selekcie, że potrafi grać coś tam, coś tam tą LeBlanc. To się, to się ceni, rzecz jasna. Mhm. Dzięki Blue, dzięki Athene, dwoma Doranom i pasywce nie powinno być jakiegoś większego problemu z maną. Tak myślę.
As you wish.
Jeps. A smok stoi, byśmy tam mogli się przejść sobie po niego. <clears throat> Ulti mam. Tutaj mi się przyda wardzik. Boom. Okej. Okay. I to jest ten minus Cassiopeii, że nie ma żadnego sustainu. Dlatego też myślę, że ten Will of the Ancients mógłby być całkiem fajne wejście, bo to daje troszkę sustainu. No co jest fajne, strasznie szybko się robi smoka i barona i wszystko. Znaczy no, smoka i barona. Cassio. Ups. Boom.
You have been slain.
Ładnie. Niekoniecznie ten kick był konieczny, ale no do tego, że um, średnio używa tego ulti ten Lee Sin, to już się przyzwyczaiłem chyba. Jinx jest tutaj troszkę osamotniona. Tu jest ward, także koniecznie jest to najlepsza pozycja.
You bow.
Nie mam heala. Okej. Nic się nie stało. Jinx tam chyba flasha spaliła. To trochę szkoda. Ale cóż, tutaj nie ma tureta. Czy turetu? Polski język taki trudny, kurde. Tutaj spowolnimy. Sięgnę czy nie sięgnę? Nie sięgnę, no cóż. A trochę mi się nie podoba to właśnie, że nie ma żadnego sustainu.
A dlatego... Hmm, no myślę cały czas nad tym Will of the Ancients, ale nie jestem przekonany.
Save me.
Irelia tam od góry jakoś chce schodzić. U, oj, to jest właśnie to. Jarvan. Dobre, dobre obrażenie, naprawdę. Pyk, nic nie mogę zrobić, totalnie nic. Czy LeBlanc ogra? Ograła, ale i tak padła.
Killing.
Tam złapią coś chłopaki, czy nic? Zatrzymałem się na chwilę niepotrzebnie.
You found me beautiful.
O, insekt tutaj się, się objawił. Boom, agresywnie. No nic, to, to, to trzeba było zrobić, bo... O, ho, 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 jest. Całe życie przed oczami. Czy coś mnie może zabić? Caitlyn z ulti może mnie zabić. Mam heal jak coś. Nie powinno mnie zabić. O, jestem idiotą. <clears throat> Dobra, Deadcap. Teraz albo gracie Deadcapa, albo gracie Zonię. Zależy, jeśli potrzebujecie bardziej defa, no to Zonia oczywiście. Jak, jak D P S, no to Rabadon jest sensownym, sensownym wyjściem. D F G, a nie ma większego sensu, więc raczej nie. Także tylko te dwa, dwa przedmioty z Roda nas interesują. I po tych dwóch ziomkach będę potrzebował albo Zoni, albo Void Staffa. Także to jest taki typowy build na tych, na, na wszystkich casterów.
Everything.
No, jeśli tam widzieliście te poradniki tam do Oriany, do, mm, do LeBlanc, do nie wiem, kogo tam jeszcze robiłem na midzie, no to to jest identyczne tak naprawdę. Tak samo jak na A D Carry też są prawie identyczne. Także tak to wygląda u nas na, na midzie, na środkowej alei. Troszkę mało wariacji, no ale tak to już jest. Riot nie chce wprowadzać nowych itemów, no to wszyscy grają to samo.
I strike.
Czam, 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 czam. Czy nasze blue stoi? Nie, nie stoi, okej. Ich blue też nie stoi. Um, tak się zastanawiam, w sumie na ten, na enchant dla butów też flash byłby całkiem, yy, ten do flasha byłby całkiem niezły też. Niebieski, tak myślę. Dam sobie warda, pyk, nie ma nic. Um, tylko że wtedy można by jeszcze te z teleportem zagrać sobie na Cassiopeii. To by nie było na najgłupsze. A myślę, że całkiem fajnie by działała Soraka na topie i Cassio na midzie. Dużo A P. Mm, dostawalibyście mana od Soraki plus by was leczyła. Myślę, że to by była całkiem fajna synergia. Tak teraz myślę właśnie nad takimi synergiami do tej postaci. No myślę, że to by było całkiem, całkiem fajny duecik. Blue by mi się przydało. Gdzie jest blue? Pyk, damy sobie warda, żebym wiedział, kiedy jest. A no cóż, dwa inhibitory otwarte. No przydałoby się tutaj coś sforsować, koleż koleżcy.
Jakiś, jakiś teamfight w ich bazie bym sobie chętnie rozstrzygnął. No to był niekoniecznie najlepszy. Ups, la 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 la. Jak zaraz jeszcze jedną dzidę dostanę, no to będzie kaplica. Boom.
An enemy has been slain.
Boom, heal użyty. Rip. O, wow! cztery zero? Jak to się stało? Nic nie zrobiłem prawie, tylko Panteona zabiłem. LeBlanc dobrą grę zagrała, trzeba przyznać.
I'll take care of
Szacuneczek, szacuneczek. I chyba będzie koniec gry. Także dostępny jest Void Staff. Jak to w tych naszych wszystkich casterach. Później bym się pewnie chylił ku Zhonyi. A, i co? No i na ostatni przedmiot
Has destroyed.
chyba G A. Tak mi się wydaje, że G A by było sensowne. <clears throat> Albo... Kurczę, to pamiętam, że jeszcze nigdy się Rylai'a robiło. To spowolniało cały czas, żeby było może to nie najgłupsze. Ewentualnie ten Will of the Ancients, żeby was leczył. Też myślę, że nie byłoby to naj-, takie najgłupsze. I co jeszcze? Chyba tyle. Może Abyssal? Nie wiem, czy powiedziałem Abyssala. Abyssal może jakoś by tam siedział. Nic więcej mi do głowy nie przychodzi. D F G nie ma sensu. No, to co powiedziałem. Okej, także to by był build na Cassio. Coś się szybko gra, dwadzieścia pięć minut. No cóż. Um, Okej, Jarvan. Hydra, Tabi, Tabi na Ireli, Pantheona. No ma to sens oczywiście. Um, Brutalizer jest ok, Hydra jest ok i Sunfire Cape jest też ok. Jinx oczywiście, to standardowy build na A D carry, nie ma co gadać. Uh, Lee Sin, Lizard ok, Mobility ok, Sightstone ok i Omen. Czy Omen miał tutaj sens? Miał oczywiście sensu bardzo dużo. A LeBlanc D F G, Sightstone, itemek niebieski i tutaj chyba od razu Void Staff był, był robiony też w począteczku. O, także taki normalny build w sumie. No bo nie było sensu nawet tutaj Athena robić, więc D F G ma sens oczywiście. No, w porządku. <clears throat> A, Pantheon w dżungli. Omen pierwszy item, Lizard. Czy pierwszy item Lizard, drugi item Omen. Um, no nie wiem w sumie. Tak sobie, tylko że kurczę, jeśli chcecie grać dobrze Pantheonem w dżungli, to musicie grać dobre ulti, a, a żadnego takiego dobrego ulti tam nie zagrał ten gość właśnie, także tutaj mi troszkę tego brakowało. A Irelia, z Berserki, Trinity Force, może być, tylko że czy no ogólnie Jarvan zagrał dobry mecz, to trzeba przyznać, także tutaj on ograł mocno, mocno, także dlatego też była do tyłu. Caitlyn, um, Bloodthirster pierwszy item, ok, Boots of Speed. Czekajcie, dlaczego dwa longswordy? Rozumiem, że jeden był do Last Whispera, do czego był drugi?
No może Brutalizera robiła, ale to nie miało sensu. Tu, tutaj jest na pewno Last Whisper połączenie, ale dlaczego Longsword kolejny? To już nic, nic nie potrzeba, żadnego Longsworda nie potrzeba w buildzie na A D carry, więc nie wiem, po co drugi Longsword. Może po prostu chciała więcej A D, tak żeby o sobie mieć, albo po prostu tak o kupiła na ostatni przedmiot. A Leona z Relic Shieldem ok. Budki, pionki ok, aczkolwiek ja bym tutaj chyba zrobił Tabi, byłyby lepsze. Aczkolwiek LeBlanc jeszcze jest, hmm, ale raczej Tabi. Um, Sightstone ok, Kryształ ok. I tutaj Nidalee zagrała krople. I no nie wiem, na Cassiopeia raczej bym ten, raczej bym kielich robił, no bo jednak coś tam go obijałem. Plus jeszcze kropla. No nie wiem, czy tak ten, a, czy tak ten shield był mu bardzo potrzebny. No nie wydaje mi się. I Blasting Wand. I tak bardzo szybko zrobił homeguardy. Także no ciężko tutaj w ogóle oceniać ten build, bo zrobił tylko jeden przedmiot plus drugi zaczął. Także tyle w sumie. Kurczę, prawie pół godzinki. Szybka gra. No cóż, dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych poradników oraz do poprzednich. Bye bye, tyle.